Witam Państwa w programie z cyklu Pytania o miasto i region. Dziś w studiu Polskiej Telewizji Regionalnej jest nasza redakcyjna koleżanka, dziennikarka i reporterka, a także prezenterka i finalistka w tym roku Miss Earth 2019 Natalia Barańska.
Witam Cię, Marto, witam wszystkich widzów.
Zanim przejdziemy do konkursu, w którym bierzesz udział w Miss Earth 2019, bardzo bym prosiła, żebyś przybliżyła swoją osobę i dała się poznać naszym telewidzom. Czym na co dzień się zajmujesz?
Jestem studentką jeszcze, bo we wrześniu będę bronić tytuł magistra. Pracuję w naszej tutaj telewizji w charakterze prezenterki i dziennikarki. Muszę przyznać, że jakoś tak dziwnie człowiek <laughs> się czuje po tej stronie drugiej. Nawet na początku, jak weszliśmy do studia, to chciałam zająć twoje miejsce.
Przyzwyczajenie jest.
Przyzwyczajenie jest. No i prowadzę grupę taneczną, uczę tańca, w wolnych chwilach pracuję też jako konferencjer. Ale mam jeszcze taką swoją pasję, jestem organizatorem, z reguły takim inicjatorem bym też powiedziała, imprez charytatywnych. Dużo się angażuję w taką naszą lokalną tutaj społeczność. Staram się działać po prostu.
Czyli praca w mediach pomaga Ci w działalności charytatywnej, tak?
Ja myślę, że jak najbardziej, bo tutaj takie doświadczenie też dziennikarskie podpowiadam czasami ludziom, że słuchaj, warto iść na przykład do gazety, warto przyjść tutaj do nas do stacji, warto zwrócić uwagę na to, żeby zrobić jakąś grupę na Facebooku, żeby założyć jakieś posty i dużo właśnie tych takich rzeczy, które robiłam tutaj w Dębicy, miały związek z tym, że wystawiłam na przykład swojego pluszaka, <laughs> którego miałam od dziecka i zrobiłam licytację, kto tam najwięcej pieniążków dał, to te pieniążki przeznaczyłam na schronisko, a w efekcie ktoś tam, a tym razem to był akurat chłopak, mój kolega, który przekazał tego pluszaka swojej dziewczynie. Więc można różne takie rzeczy robić i media społecznościowe, prasa i telewizja bardzo mi w tym pomogły, bo ja się tak otworzyłam na ludzi i nabyłam takich umiejętności nie tylko dziennikarskich, ale można powiedzieć, że charytatywnych.
A jak w tym wszystkim pomaga konkurs piękności i skąd w ogóle zrodził się taki pomysł, żeby brać udział w takich konkursach?
Ja będąc na studiach licencjackich wzięłam udział w konkursie piękności Miss Studentek. Tam otrzymałam łącznie chyba 4 tytuły z tego co pamiętam i bardzo dużo działałam w tym kierunku jako Miss. Chciałam poszerzać tą swoją drogę, bo zawsze odbierałam to jako szansę do wyjścia do ludzi, do poznawania ludzi i tak to poszło, z górki, jeden za drugim.
A jakie tytuły wcześniej uzyskałaś?
Miałam tytuł Miss Studentek, Miss Słuchacze Radio Eter, Miss Foto, Miss Lata, Miss Passion Uśmiechu. Z takich większych konkursów, no to miałam tytuł Miss Polski Podkarpacia 2017. No i teraz jestem finalistką konkursu Miss Earth.
A proszę powiedz mi, czy doświadczenia właśnie z tych poprzednich konkursów Miss Piękności pomogą Ci teraz w tym konkursie, jednak największym do tej pory, w jakim bierzesz udział?
Powiem tak, każdy konkurs mogę stwierdzić, że rządzi się swoimi prawami. Ja uważam, że te konkursy, których brałam udział do tej pory, tam głównie chodziło o wygląd. Tutaj trzeba się wykazać przede wszystkim chęcią do działania, do dbania o nasze środowisko. I myślę, że na pewno gdzieś tam pomoże mi to, że mam już obycie ze sceną, ten zawodowy uśmiech numer 5 <laughs> tak zwany, ale tutaj jest całkiem, całkiem inna inicjatywa i będę się dużo jeszcze musiała nauczyć.
A na czym polega ten konkurs Miss Piękności Earth?
Ten konkurs skupia się przede wszystkim na tym, żeby dbać o nasze środowisko. Każda z kandydatek miała do zrealizowania zadanie. Moim pierwszym zadaniem było nagranie krótkiego filmiku na temat tego, jak można zapobiec marnowaniu żywności. Ja już wcześniej muszę przyznać, że robiłam takie filmiki, ale ten wymagał ode mnie dużo więcej pracy. No, przede wszystkim on był dłuższy, to nie było takie na luzie, takie moje nagrywanie z ręki z telefonu, to tylko wykorzystałam do tego nasze właśnie studio. W dalszym ciągu na zgrupowaniu podejrzewam, że też będziemy miały dużo zadań, bo ja już jutro wyjeżdżam o 4 rano do Warszawy. Nie wiem, jakie to będą zadania, ale właśnie tutaj w tym konkursie skupiamy się na tym, żeby edukować ludzi, zachęcać do tego, żeby dbali o nasze środowisko, a ja bym się chciała skupić jeszcze na tym, żeby oprócz tego, żeby mówić, że zanieczyszczamy środowisko, żeby skupić się też na zwierzętach. Ja mam do zwierząt bardzo dużą słabość i no wiadomo, jeżeli nie dbamy o to, o czystość i nasze środowisko, to te zwierzęta też cierpią, tak?
Mhm. A czy Ty na co dzień starasz się żyć ekologicznie? W dzisiejszych czasach jest to chyba nie...
Jest to ciężkie i nie chcę tutaj podkreślać, że ja cały czas propagowałam tę ekologię, że dbałam o to środowisko, bo skłamałabym. Ja się tym interesuję od niespełna roku. Dopiero zaczynam i to jest temat bardzo obszerny, nie da się wiedzieć wszystkiego, cały czas się uczę i dlatego też zdecydowałam się na udział, bo stwierdziłam, że to jest bardzo dobry start, żeby zdobywać tą wiedzę jeszcze bardziej niż do tej pory. Moje dbanie o środowisko polegało na tym, pozwolę sobie tak prosto, domowo, krzyczałam na braci, żeby segregowali butelki, żeby nie wyrzucali mi kartonów po mleko do jednego worka, że tak powiem. U mojego chłopaka w domu bardzo dba się o to, żeby nic z obiadu się nie zmarnowało. Robi się czerstwy chleb, robi się z nich grzanki, przeznacza się dla kur, jak coś zostanie z obiadu, to idzie dla pieska za płotem. Mnie się to bardzo podobało i wszystko jest takie dopracowane i też bym tak chciała. Ja się cały czas tego uczę, łapię się na wielu rzeczach, na przykład złoszczę się na siebie, jak nie wezmę reklamówki, a mam w domu pełno fajnych, ekologicznych toreb. No ale to jest właśnie to, że trzeba się tego nauczyć, bo my byliśmy wygodni i całe życie wydawało nam się, że reklamówka w sklepie, no to przecież jedna reklamówka nie zrobi różnicy.
Mhm.
Oczywiście, że zrobi różnicę, dlatego muszę się nauczyć takiej systematyczności i sama bym jej też chciała uczyć swoich bliskich, swoich znajomych, bo jest to ważne.
Małymi kroczkami, ale da się.
Tak, na przykład ostatnio pomyślałam, bo zamawiałam catering do domu i zamawiałam go do domu.
Więc poprosiłam, żeby mi pani nie dawała plastikowych sztućców. Niby to jest taka mała, prosta rzecz, ale taka dumna byłam z siebie, że ja o tym pomyślałam, że no mam nadzieję, że będę tym zarażać.
No jakby wszyscy tak myśleli.
To byłoby lepiej.
Jak ty? Jakie są plusy i minusy brania udziału w takim konkursie piękności?
O plusach na pewno zdecydowanie lepiej się mówi niż o minusach. Plus jest taki, że poznajesz dużo nowych osób. Masz taką furtkę do tego, żeby pojawić się na scenie, żeby się jej nauczyć, jak się ładnie prezentować, jak się wypowiadać do kamery. To naprawdę jest super. Ja na przykład dużo mam przyjaciółek też z konkursów, dużo takich fajnych dziewczyn poznałam. No i jest niestety ta ciemna strona medalu, która no, wystawiamy się na opinię innych ludzi, tak? Każdy ma prawo nam coś powiedzieć. Niekoniecznie zawsze jest człowiek na to przygotowany. I no, żyjemy też w takich czasach, gdzie każdy ma dostęp do internetu, może napisać coś przykrego. No nie jest to łatwe i nie spotykam się z tym, żeby ktoś o tym mówił głośno. Ja chcę o tym mówić głośno, dlatego że uważam, że to jest totalnie nie na miejscu, co się dzieje z ludźmi, że zamiast docenić człowieka, że idzie w jakąś fajną stronę, chce kogoś czegoś nauczyć, chce pokazać, chce działać, a nie siedzi tylko przed komputerem i ma łatwość do tego, żeby kogoś skrytykować. No, wydaje mi się, że to jest coś złego i wolałabym o tym mówić głośno, żeby tego było jak najmniej. Mam nadzieję, że komuś to da do myślenia.
A jak ty sobie radzisz z tym właśnie komentarzami w internecie, niekoniecznie pozytywnymi? Czy to ci jakoś sprawia, że jednak się dołujesz, czy jednak sobie myślisz pozytywnie, trzeba myśleć i...
Powiem tak, na początku, jak startowałam, to było w 2015 roku bodajże, ciężko to znosiłam, dlatego że ja się tego nie spodziewałam. Dla mnie to był, o, idę na konkurs, ale fajnie, będzie dużo osób, będzie się dużo działo, czegoś się nauczę. Natomiast już później gdzieś dotykało mnie to, że a, ale z niej miss, co to z niej za miss. Nigdy nie patrzyłam na konkurs piękności w kategoriach piękna. Ja wiem, że to banalnie i jakoś sprzecznie brzmi, ale ja po prostu chciałam działać, chciałam coś robić. To jest bardzo fajny start, bo jednak można zaistnieć i od tego się zaczęła moja działalność charytatywna i pomoc innym ludziom. Dlatego jak się spotykałam z takimi komentarzami negatywnymi, było mi ciężko, bo człowiek chciał zrobić coś dobrego, no a niestety nie spotykało go nic przyjemnego z tego tytułu. Natomiast teraz już po tych paru latach patrzę na to z dużym dystansem, staram się, to nie jest łatwe, no bo jednak ktoś próbuje czasami nam sprawić przykrość, ale tłumaczę sobie to tak samo, jak tłumaczą mi to bliskie osoby, że ja jestem w tym miejscu, w którym jestem i osiągnęłam to ciężką pracą. Nie siedziałam przed komputerem i nie oceniałam czegoś, kogoś ani czegoś, co robi, przez pryzmat zdjęć. Bo my wszyscy chcemy ładnie wyglądać w internecie, wszyscy chcemy, żeby Każdy nas chwalił. Natomiast nikt nas nie zna osobiście, nie wiemy, jakimi jesteśmy ludźmi. Staram się skupiać na tym, że moja mama mi powiedziała, słuchaj dziecko, jesteś dobrym człowiekiem, brnij w to, dalej będzie dobrze. To samo mi mówi mój chłopak, moi przyjaciele, grupy taneczne, które prowadzę i chyba to jest ten komentarz taki, który powinnam brać pod uwagę.
A co sądzisz o swoich konkurentkach? Czy to jest dla Was taka zabawa, fan, możecie się czegoś nauczyć, czy jednak można odczuć to piętno konkurencji?
Nie znamy się jeszcze dobrze z dziewczynami. Byliśmy tylko wspólnie na sesji zdjęciowej. Ja do tej pory mam bardzo sympatyczne odczucia i nie mogę się doczekać tego zgrupowania, gdzie poznamy się bliżej. Nie chciałabym używać słowa rywalizacja w tym konkursie, bo tak jak wspominałyśmy, idea jest całkiem inna. Wiadomo, że każda finalistka gdzieś z tyłu głowy ma, że ta korona może być akurat dla niej. Ale wydaje mi się, że mamy w tym roku bardzo fajną, taką zgraną ekipę dziewczyn i bardziej się skupiamy na tym, co trzeba zrobić, żeby godnie się zaprezentować. Każda reprezentuje inny region, że tak powiem, Polski, no bo dziewczyny są wybrane z całej Polski. I myślę, że to jest najważniejsze.
A jak dębiczanie i okolice tutaj, ludzie żyjący w okolicach mogą Ciebie wspomóc w tym konkursie?
Ja myślę, że przede wszystkim muszą za mnie trzymać kciuki. Już tak dostałam bardzo duże wsparcie. Przyznam się szczerze, że nie spodziewałam się aż takiej radości, bo dużo było artykułów, dużo się pojawiłam gdzieś tam w mediach społecznościowych i bardzo przychylne komentarze są. No, zapraszam na galę. Wiem, że gala będzie na pewno w Rzeszowie i na pewno będzie 30 sierpnia, a więcej informacji będzie się pojawiać na fanpage'u, na Instagramie, w internecie konkursu.
Czy gdybyś, ostatnie pytanie, Natalio, gdybyś założyła koronę Miss Earth 2019, czy myślałaś już o tym, jak zmieni się Twoje życie?
Szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie w ogóle sytuacji, w której miałabym tą koronę mieć na swojej głowie, dlatego że od początku, jak poszłam na ten konkurs, nie o to mi chodziło. Wygrana to jest jedno. Ja zawsze powtarzałam, że bycie Miss i bycie finalistką konkursu to nie jest jednorazowe wyjście na scenę. To jest szereg obowiązków i ciężkiej pracy. Jeżeli byłaby taka sytuacja, w której po raz kolejny w moim życiu musiałabym przez rok czasu nosić tytuł, na pewno bym chciała, żeby to było takie zgodne ze mną i z moimi przekonaniami, żeby rzeczywiście pomagać, uświadamiać, edukować i ciężko pracować nad sobą, bo żadna kandydatka, która wygra tą koronę, nie jest idealna. Ona tak samo musi zdobywać wiedzę, jak i inne uczestniczki. I myślę, wydaje, że zobowiązujący już jest sam tytuł finalistki, a niekoniecznie to, czy się będzie miało kryształki i szarfę.
No ale my tutaj z regionu trzymamy kciuki i życzymy Ci powodzenia.
Bardzo dziękuję.
Moim Państwa gościem była Natalia Barańska, finalistka konkursu Miss Earth 2019.
Dziękuję Ci bardzo, a Państwu dziękuję za uwagę.